Przez godzinę reprezentanci włocławskiej oświaty pikietowali przed Urzędem Miasta. Swoje siły zjednoczyły Związek Nauczycielstwa Polskiego i Solidarność, formułując sześciopunktową petycję.
Żądamy opracowania perspektywicznej strategii rozwoju włocławskiej oświaty, począwszy od szczebla przedszkolnego, zaprzestania likwidacji jednostek oświatowych i miejsc pracy, zaprzestania czynienia oszczędności na terenie naszego miasta kosztem pracowników oświaty i ze szkodą dla uczniów, natychmiastowego odwołania pani Janiny Radzikowskiej, skarbnika miasta, oraz pani Bożeny Elmajtach, dyrektora Wydziału Oświaty.
Wśród haseł na transparentach przeczytać można było między innymi: Włocławska oświata ma swojego kata, tylko matoły zamykają szkoły, Polska szkoła pomocy i ratunku woła.
Znane są nam liczne przypadki bezprawnych działań samorządów przejawiające się w przekazywaniu szkół w ręce spółek. Decyzje te skutkują także zmniejszeniem stanu zatrudnienia w oświacie. Skala zwolnień jest alarmująca. Likwidowanie etatów nauczycielskich, ograniczanie wymiaru zatrudnienia, wydawanie dyspozycji o niezatrudnianiu nowych nauczycieli to niestety częste praktyki stosowane przez samorządy w roku bieżącym, jak również w latach poprzednich.
Do blisko dwustoosobowego tłumu wyszedł prezydent Andrzej Pałucki, który wcześniej odebrał od reprezentantów protestujących petycję.
Przed chwilą odebrałem Państwa postulaty w formie pisemnej i przedłożyłem propozycję, że po zapoznaniu się z tymi związkami w nieodległym czasie, myślę, że góra tygodnia czasu, zaproponuję spotkanie z delegacją związków w celu wynegocjowania sposobu realizacji, terminów realizacji, więc rozpisania kalendarium tego, co jest tam zawarte.
Nie zabrakło czerwonych kartek dla skarbnika miasta Janiny Radzikowskiej i dyrektor Wydziału Oświaty Bożeny Elmajta. Na relację z przebiegu dzisiejszej pikiety zapraszam do magazynu Pulsu Miasta. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.
Szkoły. Tylko matoły likwidują szkoły.